Rozumiem, że dzisiaj pierwszy raz zobaczył pan właśnie pierwszy odcinek wielkiego serialu, nad którym bardzo długo chyba trwały prace. No i jak wrażenie, jakie to jest w ogóle uczucie zobaczyć coś, nad czym się tak długo pracowało?
Jeżeli widzicie taki produkt, jak zobaczyliśmy dzisiaj, to jest to wspaniałe uczucie, naprawdę, że to jest takie uczucie, że 100% tego, co sobie zamierzyłem, przeniosło się na ekran, a dodatkowo jeszcze pojawiły się piętra dodane przez inne, że tak powiem, piony, mówiąc branżowo. To znaczy przez muzykę, montaż, umieszczenie tych postaci w kontekstach, Nocny Gdańsk do tego doszedł jeszcze i myślę sobie, że to, co my wnieśliśmy jako aktorzy, to jest jedna ze składowych, a ten serial dla mnie jest dziełem wielu rąk, wielu głów i wielu pasji i że to widać po prostu, moim zdaniem, i to czuć, że jest... Ja osobiście miałem dużą przyjemność oglądania tego jako widz, też z tego względu, że pracowaliśmy w dwóch jakby odrębnych wątkach, to znaczy wątki te z przeszłości, z 89 roku i te nasze współczesne i zabawne jest to, że my tak naprawdę niewiele wiemy o tym, co zrobiliśmy nawzajem, że odkrywamy tę historię trochę jak państwo na nowo. I przez to, że jak została zmontowana, jak zostały wprowadzone takie twisty czasowe, że wiele rzeczy się dzieje nie w opowiadaniu o nich, tylko dzięki retrospekcjom jesteśmy w stanie to zobaczyć, co się wtedy wydarzyło. I że jest bardzo ciekawe, moim zdaniem też się dzieje ciekawa rzecz, to znaczy dzieje się taka rzecz, że prawda zawsze jest subiektywna i w tym serialu tych subiektywne prawdy się na siebie nakładają i po jakimś czasie już nawet w pierwszym odcinku nie wiemy, która z tych wersji jest prawdziwa, a wszystkie są wiarygodne. I mi się wydaje, że to z punktu widzenia kryminalnej intrygi jest bardzo ciekawe, a z punktu widzenia relacji międzyludzkich, no to tu tam pomogła bardzo improwizacja i to, że po prostu miałem wspaniałe partnerki, takie wymarzone do grania i do improwizowania też, że sądzę, że bardzo wiele scen nas samych zaskoczy, w które one miejsce nas zaprowadziły, bo często na planie nie podejrzewaliśmy, że możemy dojść w takie miejsca i że może ta scena potoczyć się w taką stronę. I to bardzo często było dla nas zaskoczenie, a teraz jest podwójne, kiedy widzimy to na ekranie.